Oho.
Witamy w kiczowych wiadomościach. Nazbierało się jest więc i no, a my zaczynamy. Najpierw ważne info z dzisiaj. Bungie zawinięte do więzienia. Bandurka
No i widzicie, i kolejny raz tu jest chyba podany fake news, nie? To jest jakby, to jest, to jest fake news. Ani Ulfik, ani Tuszol nie zostali zatrzymani. Jakieś kurwa chłopy sobie tu jakieś, chłopcy jakieś skrzynki kurwa wymyślił. No, no niestety szalony, szalony kretyn to jest kurwa człowiek, który coś tam podsłyszy, kurwa, doda dwa grosze od siebie i lecą, nie? Tuszol był kurwa u dentysty, a, y, a jak była loteria czy jakiekolwiek skrzynki, kurwa, to nawet Ulfik w tym udziału nie brał, bo go w Bungie nie było. Bo Ulfik od kiedy jest w Bungie? Nie wiem, od pół roku? Od roku? No. Mógł tam jeszcze kurwa wpisać, nie wiem, mojego starego. I chuj.
Mergano i Ginny po prostu siedzą w kiciu, prawdopodobnie za loterię na fejmie. Jakie będą dalsze losy chłopaków? Dawaj ta suba, a się dowiecie. Jest ban u Magicala. Nie wiadomo, o co chodzi, bo ostatnia transmisja była dziesięć dni temu.
O!
Możliwe, że to jakaś
Oh no. Hmm. Anyway.
drobnostka. A możliwe, że to Biedroń wywalczył mu bana, bo polityk niejednokrotnie pisał na Twitterze, że pisze do Kika, by ci wykluczyli magicznego z zielonej platformy. Na razie nie wiadoma. No i teraz klasyczny odcinek z klipami. Szybkie newsy, obecnie lekki przestój, oglądanie YouTubka, granie w gierki, choć u niektórych fajne szociki, na przykład N Z Q przestrzega wszystkich przed śliskimi drogami w te zimowe dni.
Jeździ samochodem. Ła! A! No jebany lód, no!
Ale kurwa, ja nie wiem. Stary, jakby, what the fuck? Co ty kurwa robisz na rowerze, kurwa, na lodzie, nie? Jakby to jest stary, to jest stary, no nie wiem, pachnie mi to typowym ziomkiem, który mówi i y, usilnie upiera się przy tym, że można rowerem jeździć przez cały rok.
Ja pier... no! Się coś
Jest kurierem i żarcie rozwozi, zarabia na życie? No to... No to by przeżył, kurwa, do rozpoczęcia sezonu wiosennego, nie?
połamało, nie?
Wiele osób żyje turniejem C S A Maszy. Dziś będzie wielki finał o dziewiętnastej, o wielkie pieniądze i sławę, a weźmie w nim udział drużyna Grubiutkiego Leku
Ty jesteś idiotą. <laughs> Ty jesteś idiotą, Czeczen, po prostu.
Na zdrowie, ale kurwa kichnięcie gejowe.
oraz drużyna Ganga Muruna, która była nawet posądzana o łamanie regulaminu i posiadanie smurfa w teamie.
Jakbym miał na ciebie dowody, że już wypierdalasz z turnieju i tyle. I to poszła miskomunikacja, która...
Bo to znaczy białko, jakbym przyszedł, powiedział... Mnichu, to się bądź, co?
No dobrze, i złych słów użyłem, złych słów użyłem.
Czekaj. Czekaj, kolego, spokojnie, co ty jesteś taki jakiś na, narwany? Mnichu, chodź to się... Sposi podziarce. Czekaj.
Арай гялцарай лаун шүү дээ, гоё чанга хашгирах гэдэг шүү за.
Co to kur... Co ty robisz? Co ty powiedziałeś do tego dziecka? Kolego! W jakimś innym języku mówisz, żebyśmy yy, się nie zorientowali? Koleżko! Przestań rzucać czary!
Słuchaj mnie, jak przychodzisz do mnie, mówisz, że masz białko, to znaczy, że masz białko, a nie, że
Okazało się, że dwie różne osoby miały podobną manierę gadania i głos, ale to dwójka innych ludzi. Emocje są czy to podczas gierek, czy w trakcie treningów.
Siedem nam idzie.
Daj, przebiję są. Uwaga.
Ty! Co jest?
Tak to co? U Suchara grane jest w G T A na hardkorze z Overem Slayem i Jaskułem, czyli robisz wszystkie misje bez żadnej wyjebki, ktoś raz się wyjebie, zaczynasz od nowa. Ale generalnie jest wesoło.
Tak, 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 wiem.
O kur... Nie, nie!
Dobra, all good, all
Jak trzysta? dwieście trzydzieści cztery.
Lepiej to spożytkować. No ta, no żartuję.
dwieście trzydzieści cztery.
No, po chuj to sprawdzasz od razu. Wszystko, wszystko weryfikujesz, kurwa.
Mm.
No, przy nim nic nie to tak jest.
No bo ciekawi, no bo ciekawi, No, ale no bo- No właśnie nie, trwało to pięć sekund i to też
A gówno do mordy, gówno mordy włożyłeś zanim, zanim poszła weryfikacja. No i co?
Powrócił XXXTentacion, choć w tytule streama miał napisane, że to nie powrót. Taki stream pogadankowy i z lokowaniem, wiadomo przynajmniej, że żyje.
Okej.
To, o kurwa, widać mnie na kamerce, ja
A co to, co to znaczy, że powrócił? To gdzie on kurwa był?
pierdolę. Sorry.
Po ostatnim viralowym klipie, o którym i tak już każdy zapomniał, Vanessa
Można prosić o dostęp do na dwadzieścia cztery godziny. Dzisiaj będzie to długa, smutna noc, którą u, umiliłbym twoje zdjęcia. Umiliłyby. Zdjęcia, jeśli zdjęcia okażą się warte, na pewno wykupię dostęp sam. Okej.
Szwaczka zyskała chociaż wiernego fana.
Ja sobie akurat nie denerwuję się mikrocypek, absolutnie. Nie widziałeś chyba jeszcze...
Nie widziałeś jeszcze mojego zdenerwowania. Mhm.
Pago na ostatnich dniach odpala sportowe streamki, głównie z piłki nożnej.
Myślałem, nie, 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 nic bym od mówił. Dobra, żartuję. Znaczy, gdzie, znaczy, gdzie to leci?
No na Twitchu.
Aha, myślę, że Alfa Football, sorry, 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 sorry. To sorry, weź tam zmutuj. A są, to nie wiedziałem, dobrze.
Jo, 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 odpaliliśmy.
U Pajaloka nadal trwa przedłużany.
Tak to wiadomo, ciupanie w
Nie no, to musi być fantastyczne, to musi być yy, fantastyczne przeżycie, mieszkanie w jednym budynku, kurwa, z tym człowiekiem, gdzie losowo tam, nie wiem, piątej, szóstej rano yy, ktoś syreny bombowe, kurwa, odpala na, na full pizda na głośnikach, kurwa, yy, mieszkanie obok. No.
gierki. Jest na przykład taka gra, że robisz własne zoo i zwierzątka mówią to, co ty im nagrasz.
Dobra, zostawiam, lepiej nie. O kurwa, wspomniałem o kaczce, starym najebanym.
O, goryl.
To ty zrób, uderz tak w klatę, tak. Zrób tak.
Give me your money! Give me your money or shoot!
Ale wiadomo, że nie wszystkie gierki są takie fajne do pochillowania. Next C S G O, obecnie grający w Lola po dwunastu latach przerwy, zrozumiał, z jak ciężkimi psychicznie przeszkodami mierzą się na co dzień nerdy i streamerzy ciupiący w tę niewdzięczną grę.
O, zobacz, jeśli się zaraz wyjebie.
Nerwy jebane całymi dniami i dalej grać się potrafi, kurwa, ciot jebana. Mać tak mnie wkurwiają takie ciot jebane, kurwa, siedzące przy tym komputerku jebanym.
Chuj wie, no trzeba coś odpuszować.
Kurwa, jak można tyle grać i być taką ciot pierdoloną. Chłopu góry. Nie pierdol, no nie pierdol. Dobra, koniec gry, wypada, wypadły mi przyciski wszystkich klawiatury.
<laughs> Koniec gry, wypadły mi przyciski.
No ale wiecie, jak to jest. Czasami trzeba się powkurwiać, żeby potem móc dostać zasłużoną dopaminkę podczas zwycięstwa.
Mamy go! Mamy go! Mamy go!
A jak lubisz oglądać newsiki albo
Tylko ja mam wrażenie, że jeśli nie klikasz klawiszy w tempo, nie? Że wiesz, jeśli mam powiedzmy dziesięć przycisków, ja je klikam wszystkie naraz i losowo kogoś zabiję, to nie znaczy, że go zabiję skillem, tylko kurwa R N G. A jeśli jego postać nic nie wykonuje, a ja w tle słyszę, że on cztery przyciski naraz kurwa klika i myszką, to chyba... Chyba średnio jest tam mechanicznie, nie?
Bo inne filmiki i strumyki to na
Nieważne, że jest upośledzony, ważne, że szczęśliwy. Co ty kurwa piszesz, Pawlata? Nie pisz tak. Bagieta to jest spoko, spoko morda. Nie pisz, że jest upośledzony, bo nie jest, jest spoko mordą.
drugim monitorku ciupać można w Return of the Saiyans, darmowe M M O R P G dla tych, co mają jaja wejść w świat Dragon Balla. Gierka w oldschoolowym stylu. Bierzesz bohatera, tłuczesz ludzi w P V P, robisz ekipę i walczysz o dominację. Dungeony, klany, naparzanie, wszystko jest. Klikasz link w opisie i masz trzy dni premium za friko, dropisz brońki, ulepszasz, namawiasz ziomków i dominujecie serwa, właź w opis i nawalaj. Jak już pokazujemy Bagietsona Michaela, to oprócz ciągłego treningu schabowych, nawet tak zakręcony zadymiarz jak on, zadziwiony jest zachowaniem swojego rówieśnika, Kamila z Płocka.
No nie? To wyjebał się na mnie. Nigdy bym się, to była ostatnia osoba, po której bym się spodziewał jakiegokolwiek.
Okej.
Przepraszam, wyjebał się? To pierwszy się wyjebał. Nie przyjechał na Antosie. Oszołomie jeb...
Ale z Sucharem ja myślałem, że naprawdę miałem zajebistą więź. Ale sprowadził mnie szybko na...
Ja pierdolę, ja... Ten człowiek ma ko... tyle samo lat, co ja. I on tego nie rozumie, że ktoś nie będzie mu go poklepywał po plecach? To nie przyjechał na Antosie, no to yy, Suchar powiedział swoje.
Okej.
Bandurka pokazał swoje zdjęcie klasowe. Zgaduj tu i teraz, który to on.
Tutaj! To jest Bandura? <laughs> Ja pierdolę, jaki lamus! <laughs>
Nie uwierzysz, ale ten w okularkach.
Uwaga, następne, następne, uwaga. Iść.
Jezu, jaki dobry chłopak, ty! Bandit Kartel. Mhm.
Ja pierdolę.
Jak już pokazujemy wielkie bungee, to Nitro zlikował, jak Mergano wygrał se milion dolarów przelew i normalnie trzymał sztabki złota w łapie.
No spoko się Marian z tobą gada ogólnie.
Co ty kurwa puszczasz? My kurwa, streamujemy, kurwa!
Co ty, co on puszczał?
Ja pierdolę, kurwa!
No ale już taki jest ten sport. Kasix za granicą, a Remo otwiera karciochy za parę dziesiąt tysięcy u multimilionera z Bungie. Plotki o ciąży Kasix usłyszeć mogliśmy od Dawida Jaspera.
Oho.
W ciąży? Kasik jest teraz w Indonezji.
Tak, w ciąży jest normalnie. Nie obrażaj mnie, Dawid Jasper, bo jestem w ciąży, w drugim miesiącu ciąży z Renzuą i nie obrażaj mnie na tego, bo jestem w ciąży i się nie mogę stresować.
No a to ty ją właśnie obraziłeś, że daje dół.
Bo to prawda.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa, co ten Jasper mówi?
Puszczalska i to prawda.
Ja pierdolę, na miejscu Remzuły to bym się zdenerwował.
A skąd taka informacja?
Jej chłopak ją...
Kurwa, Dawid, skąd ty masz niby to wiedzieć, że Kasi z...
Bo ich, bo ich chłopak nie umie, jej facet umie, nie umie jej przypilnować, to się dziwisz, że, że daje lewo i prawo?
Znaczy są mocne oskarżenia, chcesz w pysk dostać następnym razem, kurwa, jak cię zobaczę?
Kurwa, Dawid, bo może Remsuła, Remsuła cię może pobić za to, co ty gadasz.
Mokry Suchar miał streama z niepełnosprawnymi, na którym Mikrus wkręcił Jaspera, że Antosie serio były przekupione. No a jak Jasper, to i Tapson. Mamon po siedmiu miesiącach pobił rekord Tupsona. Streamer z podniety nawet wstawił storkę na Instagrama. Mamuta coachowało dwóch profesjonalnych speedrunnerów. Jeden nie wytrzymał psychicznie wyzwisk Kamisia i wyszedł z Discorda.
Nie możesz nas jebać. Ja już naprawdę szczerze nie mam ochoty, kurwa, Kamil. Jak, jak ja widzę, ile ja ci czasu poświęcam, staram się z pełną empatią, kurwa, znoszę te wyzywanie. Kraftor też. Kraftor dzisiaj już po prostu widać, że kurwa dosyć i wyszedł. No, co się mu dziwisz, kurwa, wyszedł z kola, jak mu każesz spierdalać. Jak ja bym ci kazał spierdalać, to co byś zrobił? No też byś wyszedł z kola, no proste, no. No Kamil, no kurwa, trochę, no jesteś
Ja nie wiem, tu za ka- To jest niesamowite, stary, oni, oni niańczą, niańczą tych mamonów, kurwa, tych, tych random brusów i tak dalej i, i po pięciu latach nadal do nich nie doszło, że ci ludzie są niereformowalni? To trochę, to stary, to jest trochę na zasadzie, jak jest jakiś patus, o którym wszyscy wiedzą, że bije, yy, że bije kobiety, jest totalnie świrnięty i zawsze się znajdzie, kurwa, jakaś dobra Samarytanka, która przyjdzie i powie, nie, ja go zmienię.
Ulus czterdzieści siedem przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Po dwóch tygodniach ma pizdę pod okiem.
Tobie Dawid Jasper Okaś.
starszy od kurwa wczora prawie dwa razy, tak? No to, to powinieneś ty dawać dobry przykład jemu, a nie na odwrót.
Komentarz dodał oczywiście obecnie odtwarzacz klipów i filmików, zbanowany w LoLu, Rybson LOL.
Jebany czterdziestoletni prawiczek, co wyzywa małoletnich, kurwa.
Ty dawać dobry przykład jemu, a nie na odwrót. No kurwa, no.
On się nie musi tak obrażać na to.
Ale dobrze wiesz, że sam byś się tak samo
Ty, co jest? Rybson już, Rybson już jest skończonym streamerem, bo, bo go w LoLu zbanowali i, i od razu został pantoflem? Zapierdala teraz ten? Zapierdala teraz na szmacie na chacie? Chłopie, matko boska, jaki wstyd.
Prostytutka, kurwa.
coś taki powiedział.
No nie, bo nieraz się wyzywamy się, mówi, ja pierdol się, ja spierdolę i jest dobrze, a nagle kurwa jakiś...
No błagam cię, no kurwa, no to trochę zrozumienia, no. No tak, no dobra, ja rozumiem.
Tak, tak, tylko z Mamonem to jest tak, jak Mamon cię wyzywa, no to wiadomo, że to jest taki banter koleżeński, jak ty powiesz coś do Mamona, to się mutuje i obraża. Dlatego ja mam wyjebane. Mamon, jesteś zwykłą kurwą pierdoloną. Chciałbym, chciałbym cię mieć na celi, byśmy cię ruchali codziennie.
dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Jebać was.
Nie, akurat Fagatka jest mega hot, więc fajnie, że się rozwija artystycznie. I, a ja też uważam, że każda osoba, która krytykuje Fagatę za to, że ma OnlyFansa, za to, że tak chodzi skąpo ubrana, za to, co jakby wrzuca, nagrywa, jest po prostu zazdrosna. I teraz tak, kobiety jej zazdroszczą tego, że nie będą wyglądały jak ona, a faceci są zdenerwowani, że nigdy w życiu z taką kobietą nie będzie ich nic łączyć. Im zostały jakby te, te wszystkie... No każdy ma jakiś zasięg, nie? Więc w ich zasięgu jest Więc w ich, w ich zasięgu jest, no, so, są tego typu, są tego typu kobiety, tak? A, a tego typu, a tego typu boginie, no już nie są, nie? Więc no. Ja wiem, że za chwilę znajdzie się jakiś, znajdzie się jakiś fetyszysta i będzie mnie próbował przekonać, że, że tego typu żona jest lepsza od tej. No ale dajcie sobie spokój, nie? A ona nie ma mózgu? Fagata? Fagata jest inteligentna bardzo. Ale jak, jak ty chcesz oceniać poziom inteligencji Fagaty, skoro ciebie przerasta test, test ośmioklasisty?
Ale co innego jak se i, i
Jeba słodka, żebym się nie obrażał.
Czy widziałem Fagatę z makijażu? No słuchaj, dwa razy się zdarzyło. Ale nie będę mówił w jakich, w jakich okolicznościach, ale się zdarzyło.
Ty, co za skur...
jest spoko atmosfera. Co innego jak ty rzeczywiście jesteś w nerwach, bo ci,
Przysięgam.
A co ty tak ją bronisz? Ja Fagaty? Ja jej nie bronię, tylko kurwa mam takie wrażenie, że naprawdę jest, jest tyle osób, na które nie zwracacie uwagi, a po prostu uczepiliście się jak rzep psiego ogona, kurwa, ciągle tych samych ludzi. Jakby to jest, to jest najłatwiejszy take na świecie, powiedzieć, że Fagata jest k***ą. No jakby, no, no nie możesz nikomu podpaść.
ci ten run nie poszedł, kur... To był bardzo dobry run.
Ale ja nie byłem w nerwach.
Bardzo dobrze go zagrałeś.
Ale ja nie byłem w nerwach.
Miałeś spoko.
Radość Kamila jednak nie trwała zbyt długo, miesiące niespania, ciulowej diety i nerwów poszły na marne. Tapson, który Minecrafta nie dotykał przez długi okres czasu. Casualowo po przerwie od streamów, gdy poświęcał czas swojej kobitce,
To jest jak powiedzenie, że woda jest mokra. Stary, ale widzisz, bo zobacz, masz dupę, nie? Masz tą Fagatę, ta Fagata se prowadzi OnlyFansa, coś se tam rapuje, lepiej, gorzej. Ja akurat myślę, że gorzej niż lepiej. A tak i, i codziennie, jakby ja codziennie się stykam z, z takimi engagement baitami, czy na Twitterze, czy gdziekolwiek indziej, które cały czas dyskutują o tym samym. Stary, jeśli uważasz, że jest szmatą, no to jest szmatą. No ona nie zaszmaciła się wczoraj w twojej głowie, tylko tą szmatą już musi być od dłuższego, od, od, od jakiegoś dłuższego czasu. Więc co, ty codziennie, kurwa, przeżywasz, że jest szmatą? Że codziennie, że coś tam, kurwa, robi cały czas? No tak, no robi, no cały czas robi, no. A potem, kurwa, potem i najlepsze jest to, że ci najwięksi mo mo moralizatorzy jak papież Polak i cała, kurwa, ta reszta e, prawicowców, kurwa, którzy żyją wedle schematu, nagle się okazuje, nagle się okazuje, że oni z konserwatywnymi wartościami nie mają nic wspólnego.
Tam kurwa, tam, tam trzy czwarte jak nie, jak nie w ogóle wszyscy. Są z jakąś laską, z, która kurwa kiedyś komuś dała, a teraz oni odchowują jego dziecko, żyją kurwa bez ślubu. Papież Polak to już w ogóle kurwa, jaki to on, jaki to on nie jest prawy, jaki to on nie jest męski. Kurwa, moralizował wszystkich kurwa przez lata, poszedł kurwa do Prime'u za dziesięć tysięcy złotych. No ja pierdolę, no. Więc ja po prostu, mi, mi Fagata naprawdę jest obojętna, nie? Mi się większość rzeczy, które ona robi, nie, po, nie podoba. Tylko widzisz, ja nawet nie wiem, co ona na dzień dzisiejszy robi, bo mnie to nie interesuje. Tylko dużo gorsze od tej Fagaty, która robi w sumie praktycznie cały czas to samo. Są tam delikatne odchyły. To dużo gorsi są ludzie, co kurwa tym żyją, tylko po to, żeby mówić, że im się to nie podoba. Więc mnie to na przykład tak trochę koło chuja lata, nie? Jak ona tańczy na koncertach i tak dalej. No, no nie wysyłajcie mi tego po prostu. Niech se tańczy. Ona może nawet z gołą cipą chodzić na tym koncercie. To jest jej kurwa sprawa i ludzi, którzy za to zapłacili, żeby tam być. Jak Fagata jutro, nie wiem, potrąci królika, bo będzie grać na telefonie zamiast skupiać się na jezdni, to to będzie coś nowego. Będziemy mogli przeanalizować, czy zrobiła dobrze, czy nie. Ale czym wy mnie chcecie zaszokować? Że chodzi skąpo ubrana? Kurwa, od sześciu lat chodzi skąpo ubrana. Że śpiewa piosenki o lizaniu cipy? Kurwa, od kiedy pierwszą piosenkę puściła, to one są o lizaniu cipy. Że yy, ma OnlyFansa i że kurwa cycka pokazała? Chłopie, to był news trzy lata temu. Obecnie to nie jest żaden news.
Wrócił sobie z basenu, sauny i siłowni.
No i tyle, no. Czy wałkujemy ten temat po raz setny? No bo ja codziennie dostaję stary cztery donaty i osiem wiadomości, kurwa, odnośnie Fagaty. No nie, to stary, no nie chce mi się. Żeby nagrała film pornograficzny, to czym go przeanalizował? Przecież ona nagrała film pornograficzny. Co prawda lesbijski, ale nagrała, no i wysyłaliście mi to. Bo jaka trochę zalatuje hipokryzją, bo raz mówisz, że kobieta się kończy na czterdziestu kilogramach, a w Agatach się nie kończy na czterdziestu kilogramach, na sześćdziesięciu się nie kończy, ale przez to, że jest popularna, to przymykasz na to oko, czy co? Strażak, weź ty się w łeb p***nij. Weź ty idź do remizy, usiądź kurwa dupą na hydrant i go kurwa odkręć. Co ty kurwa w ogóle za wiadomość do mnie napisałeś? Ty jesteś jakiś kurwa opóźniony, czy co? Ja pierdolę, z kim mi tu przyszło do czynienia, ty? Matko jedyna, matko jedyna.
Zjadł zdrowy obiad, popił białeczkiem, wyniósł śmieci, wyprowadził psa i jeszcze z chlorem w oczach na wyjebce pobił siedmiomiesięczną tułaczkę mamuta na szczyt w zaledwie siedem godzin.
Jeden dzień! On czytał
Ty, tych to, tych to ja w ogóle, tych mamonów, tupsonów, te wszystkie osoby, które od yy, w chuj czasu jedyne co robią, to grają w tą samą grę, żeby jak najszybciej ją przejść. Tych ludzi to w ogóle bym kurwa wsadził w kaftan kurwa i specjalnym autobusem ich wywiózł z tego kraju. Ja pierdolę. To jest, to jest następny temat, który kurwa koło chuja mi lata i codziennie jestem bombardowany tym z każdej strony. Ten przeszedł Minecrafta w dwadzieścia siedem minut, ten w dwadzieścia sześć, potem tamten trenował i przeszedł dwadzieścia pięć. X Q C pobił jakiś rekord i w czternaście minut przeszedł. No matko boska, matko jedyna. Stary, ty w LoLa grasz przez dziesięć lat? No ale nie robię z tego newsa, nie? Se gram, bo se gram. Jakby nie każdy se gra w co se gra, ale że ludzie się emocjonują tym, że ktoś kurwa jakiegoś smoka w grze ubił dziesięć sekund szybciej od drugiego, to już jest źle, nie? X Q C to największy streamer na świecie, ignorancie? O nie! Ale się teraz wykazałem nieuwagą. Wujek już nie jarzy. Dziadzia jest już stary. No niestety. Widzicie, jaką się ignorancją wykazałem. Hmm. Słuchaj, on może być kurwa przeogromny. On może być, on może być dziesięciokrotnie większym streamerem niż każda inna osoba, która jest w tym rankingu. I nadal koło chuja mi to lata, czy on kurwa w Minecrafcie zbija smoka w czternaście minut, w trzynaście i pół, w siedem, w dwadzieścia osiem czy w siedem dni. Do momentu, kiedy dla was to są kurwa newsy i wy tym żyjecie, wy to szerujecie, to lajkujecie i was to engage'uje w jakikolwiek sposób, to dla mnie jesteście kurwa frajerami jebanymi, nie? Kurwa, k***lem trzeba być, żeby, <laughs> żeby się podniecać, kurwa, że jakiś tam ziomek, co se gra na komputerze, smoka zbił, kurwa, w grze komputerowej. A ty wiesz, że to newsy ze streamów, jak to się dzieje, to o tym informują? Ale co to jest za informacja, stary? Jakby ja też cię mogę poinformować, że robiłem dzisiaj kupę i będziesz się tym cieszył? I nawet specjalnie dla ciebie kupię wagę dealerską i będę ważył tą kupę co do grama. I jak nagle, kurwa, zrobię sztrucla, który będzie miał o sto pięćdziesiąt gram więcej od, od poprzedniego i będzie to mój osobisty rekord, to, to, to co, też cały Twitter zapierdolisz moim personal bestem? Dobra, jak chcecie informacje jakieś odnośnie Punchy, to mała informacja pięćdziesiąt złotych, duża informacja sto złotych. Mam cztery małe informacje i dwie duże, więc jeszcze można jakąś wykupić. Dziękuję Males bardzo za subskrypcję. Buziaczek dla ciebie.
czat, on miał jedno serduszko, on miał jedno serduszko, on czytał czat, ludzie. W siedem godzin pobiłem siedem miesięcy. Tak to się robi, tutaj, tak to się robi, dziadziusiu, do domu starców. On miał jedno serduszko, pomagali mu, y, czytał czat, widziałem, widziałem.
Bum, szakalaka, wszystko wraca do normy. Ludzie, jeden dzień mi potrzebny jest. Siedem miesięcy nawala, żeby dziewięć sekund pobić. Piu! Haha!
Nie, kurwa, choroszcz ty. Choroszcz.
Koniec, koniec.
Obiektywnie, rzetelnie. Tubson górą. Klockowa korona należy do niego. Obecnie świat Minecrafta znowu ożywa. Coraz więcej streamerów chce pobić czas Kamisia i być jak Tubson.
Więc jest czternaście czanków w tamtą stronę. Rzuć sobie pod Masz dużo pereł.
Okej, dobra, kurwa, rozumiem już. Jadę.
F trzy.
A inni tylko przyglądają się ich starciu.
Jak ja mam P B? osiemnaście coś.
Ja pierd...
No to są chorzy ludzie, kurwa, naprawdę, nie?
Pson przebić Kasix. Oficjalnie Kamil mówi, że ma wyjebane w śmiecia i pobija czas dla siebie. Lub próbuje przebić Kasix. Nie każdy mu wierzy w te słodkie słówka. No i proszę państwa, legenda Xayoo odpowiada na słowa Wardęgi i Konoplanki. Dwójka szeryfów zrobiła podcast, w miarę spoko do oglądania, ale ciskali tam po Xayoo.
trzysta kilo. Dawaj tego Xayoo.
Ach, nie będziesz już pisał do piętnastek, kurwa.
Będziesz miał dobrą rozgrzewkę. A ja byłbym dobry trener.
Co on gada, tej?
Na cytat z filmu zrepostowany na portal Twitter, niepokonany w ringu streamer